Tarcze przednie, zobaczmy sobie. Tarcze przednie. Popatrzmy sobie. No też nie mają rantów. One widać są, jak widzicie, przerdzewiałe trochę, bo fura stoi po prostu. No. Fura stoi i dlatego to jest przerdzewiałe. Dobrze. Ja się turlam pod wóz. Zobaczymy, co wygląda, co jest z tyłu. O, tu widzicie, mam zabezpieczoną furkę, żeby nam się nie zsunął misiek. Misiek sobie stoi. O, tak wygląda zawieszenie tylne. Tu mamy wahacze wleczone na belce, z tego co widzę. Wahacz wleczony. Jak wygląda tuleja. Tuleja, powiem wam, po takim stanie robi się beton. Przypuszczam, że będzie to do wymiany. Tłumik mamy taki, ale nie wiem, czy jak ile to widać tutaj. Lepiej. Funkcyjny, on rzuca sobie ciśnienie, wytłumia wszystkie częstotliwości, no i całe tłumienie się odbywa właśnie w ten sposób, że on tam przechodzi dźwięk przez różne sobie komory i na tej zasadzie go dźwięk wytłumia. To fura, ona w sumie to są fajne fury, jak są dbane. Tak to wygląda. Dobra, przejrzymy sobie na tył. Układ wydechowy mamy no, w całkiem niezłym stanie, muszę powiedzieć. To jest zabrudzone, ale całe, muszę powiedzieć. O. Ale całe, no. Widać, że podstawy to już jest agonia. Tutaj jest sprężeń. Góra, dół, agonia.
Amory. Trudno powiedzieć, ale to też trzeba by było wymienić. O, i tak wygląda, widzicie, auto, które stoi. Gumy się dosłownie rozlatują, proszę Państwa. Auto musi jeździć. Jeżeli auto nie jeździ, to mamy taki stan rzeczy, jak tutaj widać. Nie wiem, na ile tą gumę będzie widać. O, ona jest w rozkładzie. Tam, co widzicie? Tylne tarcze, no to też praktycznie chyba do wymiany. Wydaje mi się. Tak to wygląda. Nie. Trochę pracy tu jest z tym gruzikiem. Na razie lekko ogarnięty przód, z tego co widzę jest. Co dziwne, to jest całej nie ma rdzy. Muszę powiedzieć, także można z tego furę jeszcze zrobić. Tu nie ma nigdzie rdzy, podłogi całe, więc to z tej fury jeszcze mogą być ludzie. No co to może się stać, no to ewentualnie te tuleje tutaj przy tym przedłużeniu belki, w tych wahaczach ciągnionych, one mogą się po prostu rozlecieć przy jeździe. Tak to wygląda. Tutaj jakiejś rudej to nie widać praktycznie. Nie wiem jak pod plastikami, ale wygląda to cało. Także jak ktoś chce kupić takiego gruzika, no to musi się liczyć, jeżeli sam nie potrafi dłubać, z wydatkiem no ładnych kilku tysięcy złotych. Jeżeli chce się montować na dobrych zamiennikach lub częściach porównywalnych z pierwszym montażem. Bo kiedyś ten pierwszy montaż no to był naprawdę solidny, a teraz to nowe samochody są po prostu z gównolitu montowane i to jest czysta ekonomia, także ja popatrzę, ten samochód ma dobre ponad 20 lat.
A tutaj nic nie pordzewiało praktycznie. Wszystko jest całe. Tak jak widać. Przy dobrej ręce właściciela, no to ta fura jeszcze pojeździ, a pojeździ. Tak to wygląda. Dobra, ja się biorę za diagnozę tego uciekającego prądu. Jak Wam się podobało, dajcie łapę w górę i subskrybujcie mój kanał. Hej.